Ali!
Dalej!
Ali, idziemy! No. Tak, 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 tak. Idziemy! Idziemy, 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 idziemy.
Dalej, dalej!
Dalej, hop!
Jeszcze noga!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Lep dalej, jeszcze, jeszcze dalej. Idziemy. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Rura szła pionowo, no nie? Do góry. Ta, tutaj z ziemi szła z wodu pionowo. To byk nam zadem taki 700 kilo wyłamał rurę i zalał oborę. No ale zrobiliśmy tam taką kolankę, rurę do ściany. Co, waży? No. Dobrze. Stara i wyzerowana jest, dobrze chodzi. No dobrze jest. Waga chodzi, tak jak widać. Waga chodzi, dobrze, cacy. Otwiera się klapę i byka się wprowadza na wagę, a później się przesuwa się bez zmian. Po prostu przesuwa się bez zmian.
Dalej.
Przesuwa się bez zmian. Pomalutku.
Dalej.
Ali.
Dalej.
Na wagę. Ali, idziemy.
Dalej.
Ali, idziemy. Za rogi go weź. Weź go za rogi, końcem sznurka.
Dalej.
Idziemy, Ali. Puść mnie. Ali. Na wagę. Do góry, hop. Idziemy. Idziemy.
No, dalej.
Idziemy. Na wagę, hop. Tak. Idziemy.
Dalej, dalej, dalej.
Śmiało, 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 śmiało. Ali. Kroka.
Nie zmieści się kroki.
Zmieści się, zmieści się.
Dalej.
Pomalutku. Idziemy. Ali.
Dalej.
Ali, idziemy. No. Tak, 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 tak. Idziemy. Idziemy, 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 idziemy.
Dalej, dalej.
Dalej, hop.
Jeszcze noga.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Lep dalej, jeszcze, jeszcze dalej. Jeszcze dalej, on długi, cała waga. Lep na dwa, jeszcze do przodu. Radek do przodu. Bo ona waży, wiesz. Tak, idź. Poszedł.
Nie da się już dalej.
Pójdzie czy nie pójdzie?
Dobra jest.
Doszedł tutaj przodem.
Pełna waga.
Tutaj mamy 950 kg, tak?
Tak. Widzi pan, nie ma zakresu.
Będzie zakres.
Jest zakres?
Tak.
Tam masz 950, a tu masz, no to prawie tona. Prawie, to tona bez, bo on tak waży.
Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy dokładnie.
On tak waży. Tam jest 950.
A, tak, tu mamy 950, a tutaj mamy 43 kg.
No to bez paru kilo tona. Ale to jest normalne.
Czyli waży 990.
No.
I przyjdzie zima,
993 kg.
to będzie stuwa z hakiem, bo później to popręgę ciężko zapiąć. Dlatego, że on po prostu latem to bąki, upały, on chudnie. Ja widzę, że na poprędze mam jedno oczko. No tak, tak, chodzi. A jakby pchnął jeszcze do przodu, to jeszcze będzie korzystniej, tylko on nie pójdzie.
Nie, już nic nie.
On nie pójdzie. Ale tam korzystnie, bo on najlepiej tam waży. Tak.
Nic już dalej nie, byk nie pójdzie, nie przemieści się tata. No, przód dochodzi, tu przodem.
No. Ali. Tą deskę daj tutaj, tu wąska taka była.
A po co?
Ale nie, to on zejdzie, bo tu w szpary była wkładana taka łata, niepotrzebna.
Niepotrzebne. Dobra, schodzimy.
Nazad. Nazad. Nazad.
Do tyłu. Ali do tyłu idzie.
Puknij go, tak. Ali idzie do tyłu. Puknij go w czoło. Piąsteczką. Ali do tyłu, do tyłu jeszcze, jeszcze. Ali, Ali do tyłu. Nazad, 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 nazad. Jeszcze. Mądry byk, nazad. Jeszcze, jeszcze nazad. Nazad, tak. Nazad. Od słupa pomalutku, pomalutku. Bestia, bestia, tu. Pomalutku. Idziemy.
Chodź do końca.
Pomalutku. Hej! Ola! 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 Czyli jest w normie. Bo w zeszłym roku też takie sienio ważył te 990, a później w zimę popręgę. Niestety trzeba o jedno oczko. W zimę waży ponad tonę, spokojnie.
Czyli przez lato schód.
Przez lato chudnie, bo te bąki, upały, to jest normalne. Zresztą trawa. Latem bydło na trawę chudnie, traci po prostu masę. Karmione w zimę jest ciężejsze bydło. O, Ali, napij się wody, no. Pchnij drąg. O, zaczyna wojować. Uważaj, uważaj na ręce, bo zaczyna wojować.
No to się widzę.
No, no, bo już zaczyna wojować. O, Ali. No. A zobaczy pan, jak się nastawia z łbem. A zobaczy pan. <laughs> Ali. No, dobrze ważysz. Grzeczny byk.
Robota zrobiona.
Tona bez paru kilo, tak?
No.
Bez paru kilo tona. No, a w zimę to będziesz ważył tonę z hakiem, tak? A to byś mnie pobudł? A przecież ja jestem twoim panem. Jabłuszko ci dam. No, dam ci jabłuszko, bo byłeś grzeczny.
No. No, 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 no. No, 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 no. Masz. Tak. Byłeś grzeczny. Byłeś grzeczny. No nawet wytniemy, wiesz tego. Tą szypułkę. Och, twarde. Twarde jabłko jak oj, oj, oj. Proszę bardzo. Takie twarde należy z zasady przeciąć, żeby... To jest bardzo twarde. Takie jabłuszko, och, smaczne, tak? Smaczne? Smaczne? No, poproś ładnie. Poproś ładnie. O. O. No tego nie trzeba ciąć. Tego nie trzeba ciąć. No, poproś ładnie. Ale byczysko. Ale byczysko. Och, jeszcze ci dam, bo cię lubię. Bo cię lubię. Tak. Tylko ja wiem, jak ja ciebie lubię. Tak? Tylko. Tylko ja wiem. Och. <clears throat> No proszę. Hop. Poproś. Ładnie. Tak. Ach, smaczne. Smaczne. Twarde. Mm. Ale Ali ma mocną szczękę, tak? Mocną ma szczękę Ali. Och. No. Tak. No i będzie. I będzie, proszę pana. Och, smaczne. Proszę bardzo. No. Poproś. Ty mordo, ty. Rogi ma spiłowane do płaskiego. Normalnie ten jak spiłowany na płasko. Bo wiecie, jak płaski róg ma tu. Hebluje wiecznie po płotach, uważa, pan uważa, bo czmychnie. Och, och, a później będzie atak na płot. Żebym ja odszedł, to panie by było bu. On już zmienił. Widzi pan, już inaczej patrzy. No tu jabłuszka trochę go roz tego, no nie? Co się złościsz? Ja tu jestem, nie złość się. Nie złość się. Łobuzie, dobra.
Dobra. Się obawiałem, bo tam na tej podłodze są słabe deski, no ale jak wchodził, to tam trzeszczało. Bo klapa to jest nowa, tą klapę zrobiłem w zeszłym roku jesienią właśnie przed ważeniem z mocnych desek. Drodzy internauci, no byka po to się waży, żeby wiedzieć na przykład, jaką ma masę ciała przed zabiegiem odrobaczenia, bo żeby podać ten zastrzyk, lekarz weterynarii, to robi oczywiście lekarz weterynarii, żeby mógł podać ten zastrzyk, to dobrze jest wiedzieć, jaką wagę, bo to się podaje dawkę do masy ciała. No i w zeszłym roku jesienią ważyłem, to ważył też tak w granicach 90, tam 990 paru kilo. Także ma normę, a w zimę to po prostu już wiem, że ważył więcej, bo jak zakładam dla niego tą popręgę, co do lasu jeżdżę, no to tak jak wyjeżdżam latem na pastwisko, a wyjechać w zimę, to niestety popręgę trzeba zapiąć co najmniej o jedno oczko dalej, a nawet i dwa oczka, a na takiej masie zwierza to te jedno oczko to są dziesiątki, parę dziesiątków kilogramów jest. Także w sezonie zimowym on waży znacznie więcej. Zresztą jest taka rzecz, że w sezonie letniskowym bydło na trawie to ma lżejsze ciało po prostu, bo
Tu do mnie, do mnie.
przeważnie no, bydło traci masę ciała latem, bo jest gorąco, bo pasie się na trawie. Natomiast jak już stawi się na oborę w sezonie takim zimowym, zaczyna się oczywiście od późnej jesieni, no już w listopadzie to bydło powinno stać na oborze. To i karmi się wtedy, dostaje systematycznie śrutę, dobre siano. To wtedy nabiera tej masy ciała, jest po prostu ciężejszy. No tyle powiem, po to się byka waży. Dla orientacji. Kiedyś pojawili się u mnie fani z okolic Giżycka. Był pan Arek, o ile pamiętam, miał tak na imię, to jeszcze było lato, było ciepło. Właśnie na czas tych największych upałów to przetrzymywałem go ładnych parę godzin w największy upał na oborze, bo strasznie bąki cięły. Akurat byk był na oborze. No, spytali się, czy mogliby byka zobaczyć, więc mówię, że akurat no jest na oborze, mogę wam pokazać. No i weszli do obory. Z tym panem Arkiem była jego dziewczyna, ciotka dziewczyny i matka dziewczyny. No i te panie też były bardzo ciekawe tego Alego zobaczyć. Przyszliśmy tu, oni tak stanęli, tak byk na nich patrzy.
Ale pani jedna mówi, ależ on jest spokojny, jaki on jest łagodny. Ojej, a ja byłem tak za nimi trochę. A w ogóle jak pan na nim jeździ? A ja mówię, no w tej chwili ona wisi tam. Tu popręga wisiała, no nie ta, którym go spinam. Na tym gwoździ dosłownie. Bo tam wróciłem z obory tamtymi drzwiami, tam rano została. Ale tak mówię, ja tylko sięgnę po pręgę, pokażę pani. Ja się odwróciłem po popręgę, oni zostali tutaj. Jak ja odeszłem, to byk automatycznie tam rogami po płocie, tutaj dosłownie gdzieś o tutaj o. Jak przywalił, ojej, strach ich obleciał. Ja mówię, widzi pani? On jest łagodny, jak ja tu jestem przy nim. I on czuje, że ja tu jestem, to on jest grzeczny. Ale jakbyście zostali sami, to już on wtedy przestaje być grzeczny. No kurczę, mówi. A mi się zdawało, że jeszcze jedno pani spytała. Na samym początku, jak tylko ta pani jedna weszła, właśnie mama tej dziewczyny, proszę pana, a czy ja mogłem się na nim przejechać? Ja mówię, proszę panią, bo pęknę ze śmiechu. Czemu? Ja mówię, proszę panią, ja za niego odpowiadam. Czy pani sobie zdaje, ale on jest taki spokojny. <laughs> Ja mówię, pani sobie nie zdaje sprawy z tego, co pani mówi. <laughs> No i tak się zaczęło, spokojnie, póki ja byłem. <laughs> Także to, wie pan, ludzie mają takie, bo ładnie tak wygląda, łagodnie, no ja mówię, proszę panią. Od razu człowieka bierze na rogi, gdzieś tam miażdży o ścianę, czy przecież to jest zwierzę takie, że żeby wsiąść na niego i jechać, no to musiałem w niego kupę pracy włożyć. Oswoić go ze sobą, no nie? No Radka zna i tam Daniela już tak mniej, Radek go przyprowadzi, ale jechać Radek na nim nie jedzie. Mówi, nie chcę ryzykować, przecież jest młody, silny. Nie, mówi, nie chcę tego ryzyka, mówi, bo to mówi, to jest zwierzę nieobliczalne. No tyle powiem.